Szczęść Boże! Nazywam się Zbigniew Nowak. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat braku kultury przez moją żonę Baśkę. No zobaczcie sami, nie spuściła po sobie odchoda, no kto to w ogóle widział? Czemu nie spuściłaś odchoda po sobie?
Zapomniałam!
A czy to, a czy to cię usprawiedliwia?
Idę do Biedronki, masło przecenili.
Cześć to w tej chwili! Taka piękna łazienka, takie gówno leży w kiblu, cześć tu!
Później.
Cześć!
Sam wyczyść.
To jest piękna łazienka, to ma wyglądać! Nie jak jakiś łajno, to ma wyglądać! No. Widzicie? Tutaj jest taka piękna łazienka! Piękne orurowanie! Piękne ściany! A ta łajza co zrobiła? Wszystko obesrała, wszystko! Więc to, co dzisiaj miałem powiedzieć. Szczęść Boże, Zbigniew Nowak.